Cześć, witamy ponownie na kanale Husator. Za mną stoi Barton B MAX sto dwadzieścia pięć na sto pięćdziesiąt, którego mieliście już przyjemność oglądać, jak jeździłem. Testy drogowe naprawdę wyszły bardzo fajnie. Prędkość około stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Bardzo fajny moment, jest większa pojemność, jest więcej mocy. Zaraz Wam pokażę dokładnie relację z hamowania oraz pokażę Wam na wykresie i ile to rzeczywiście ma mocy. Chociaż podkreślę, nie jest to miarodajne, bo jak dobrze wiecie, skutery no, tutaj mają skrzynię automatyczną i nie wiemy, jaka jest strata. Pokazuje tak naprawdę nam e, wynik i też nie jesteśmy w stanie powiedzieć Wam, jak on jest bardzo dokładny. Tutaj pokazujemy Wam, że te zmiany są. Moc około ośmiu koni w serii. Tutaj mamy już, e, zdradzę Wam, e, na pewno ponad jedenaście koni mechanicznych. Fajny moment obrotowy i bardzo przyjemnie się nim jeździ. A jak się nim jeździ, zobaczcie sobie link w film e, i link do tego filmu macie w opisie. Dlatego e, już dobrze wiecie, że możemy odblokowywać, mapować e, pojazdy Euro pięć najnowszej produkcji e, z modułami Delphi M T zero pięć, zero trzy. E, to jest bardzo ważne, bo zero dwa już od dawien dawna możemy e, modyfikować, mapować. E, I B-Maxy już będą piętnastego lutego. E, nowa dostawa. Przewidywana jest ta data piętnastego lutego. Mam nadzieję, że nic się nie zmieniło i będą też na tych modułach Delphi M T zero pięć zero trzy i będziemy mogli Wam zaproponować ten pojazd już z odblokowanym modułem. Dodam tylko, że ten pojazd ma jeszcze modyfikację wariatora. Wariator jest naprawdę bardzo dobrej jakości. On już nam pomaga, jest inny pasek. Można założyć w tych nawet nowych pojazdach, jak będziemy mogli zrobić map tuning sto pięćdziesiąt. Wszystko jest opisane w linku do ogłoszenia na Otomoto i O L X-ie. Tam Was odsyłam, żebyście mogli sobie to dokładnie poczytać. Normalnie cena takiego map tuningu będzie około osiemset do dziewięciuset złotych. Wy jego macie przy zakupie pojazdu w naszym salonie, na naszej stronie pięćset złotych, więc będzie mie-, będziecie mieć niepowtarzalną okazję tutaj kupić ten pojazd już z odblokowaniem. Będziecie mieć hamownię przed oraz hamowanie po modyfikacji i wtedy będziecie widzieć czarno na białym, ile ta modyfikacja nam dała. Na pewno jeszcze mamy tutaj blokadę na tłumiku, która powinna naprawdę pomóc nam jeszcze więcej uzyskać z, z tego pojazdu.